Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii ogólnych na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Będzie to czytanie dla znaków zodiaku, z, dla znaków zodiaku Wagi i Skorpiona. Moi drodzy, karty mam już potasowane, przygotowane. Yy, oprócz ogólnego czytania będą jeszcze dodatkowe przesłania z innych talii. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, także zabierzcie ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje, co nie, pozostawcie żywiołom. Jeżeli potrzebujecie czytania tylko i wyłącznie dla siebie, to zapraszam do, do kontaktu. Mój adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu. Pragnę również zaznaczyć, dla, że dla osób, które przyczyniają się do rozwoju mojego kanału, a mianowicie komentują, subskrybują, jak co miesiąc wybieram jedną z tychże osób do czytania indywidualnego. Pamiętajcie, że jeżeli pojawi się Wasz nick na zakładce społeczność, bo tam podaję te informacje, nie musicie od razu korzystać z tego czytania. Możecie poczekać do momentu, kiedy będzie ono Wam potrzebne, byleby zaznaczyć właśnie, że to jest czytanie z właśnie kategorii tych czytań dodatkowych dla Was. Myślę, że możemy zaczynać. Zaczniemy od wagi. Tutaj skorpiony sobie odłożymy na bok i te karty również dodatkowe. I sprawdźmy, co to będzie dla znaków zodiaku, żywio-, znaków zodiaku wagi. Pamiętajcie, zawsze sprawdźcie jeszcze swój ascendent, księżyc, planety osobiste i również możecie odnieść się jak najbardziej do tego czytania. Energia ogólna, ogólna w październiku. Księżyc. Nie lękajcie się, nie obawiajcie się, nie snujcie w swojej głowie sytuacji, która tak naprawdę może się nigdy nie wydarzyć, tak? Wybierajcie właściwą drogę, kierujcie się intuicją, tak? I nie pozwólcie swojemu umysłowi i negatywnym myślom zdominować się w tym miesiącu. Wybierzcie właściwą drogę. Żadne lęki, żadne obawy.
Mogą Wam oczywiście towarzyszyć, ale po to jest to czytanie, żeby właśnie zniwelować te um, właśnie sytuacje, które nie są dla nas korzystne. Dlaczego pojawiła się, drogie wagi, pojawił się to księżyc w tym miesiącu? <laughs> Dlatego, że gwiazda. Pięknie. Księżyc pojawił się dlatego, że gwiazda. Dlatego, że Wy już macie dość braku wyboru, wyboru drogi, macie dość tych właśnie lęków, obaw, złudzeń, łudzeń, że coś kiedyś zapragnęliście, tak? I tak to nie do końca się zrealizowało. Żeby zapobiec tym, tym złudzeniom, tak? Macie kartę gwiazdy, czyli afirmujcie głośno, wyraźnie to, czego chcemy. Gwiazda to jest energia spełnionych marzeń. To jest karta wołania i wywoływania i, wy, i wypowiadania pewnych kwestii, które nas nurtują. Także żadnych obaw, żadnych lęków, bo one tylko są w waszych głowach. Tu trzeba postawić na to, co chcę i zasiać to, co chcę i wybrać właściwą drogę w tym, w tymże kierunku. Czego nie robić? Piątka mieczy. Nie, war- nie walczyć o nic. Zostawić to wszystko w spokoju. Nie pozwolić, żeby ktoś zakłócał was, wasze myśli. Tak? Żeby ktoś zwyciężył nad waszymi myśl, myśl, myślami. Żeby ktoś był w pozycji wygranej na tej zasadzie, że nie pozwoli wam tutaj działać tak, jak wy chcecie. Uważajcie na piątkę mieczy. Uważajcie na osoby, które będą chciały walczyć przeciwko wam i zwyciężyć. Tak? Tu jest wasza siła. Wasza siła jest w gwieździe. Czyli anioły, wszechświat wam sprzyja, yy, gwiazda wam sprzyja. Afirmujcie i wygońcie swoich, swojej głowy wszelkie iluzje i lęki, bo wszystko jest dla was w tym miesiącu. Pomoże wam szóstka kielichów. Ja bym powiedziała tak, spokój, taka trochę, takie trochę Przypomnienie sobie, jak to było dawniej, tak? W pozytywnym tego słowa znaczeniu. Jak radziliśmy sobie ze swoimi problemami, marzeniami, inspiracjami w przeszłości. Co nam pomagało w zdobyciu szczęścia? Szczęścia emocjonalnego, bo tu są kielichy. Spróbujcie zadziałać tak jak, może spróbujcie zadziałać z taką energią dziecka. Z takim wrażeniem, że naprawdę gwiazdy są, wszechświat jest i ona, one wpływają pozytywnie, tylko trzeba, trzeba wiedzieć, czego się chce i nie lękać się wchodzić w to nowe, bo to jest wszystko tylko w waszej głowie. Wręcz przeciwnie, obrać właściwą ścieżkę. Arcykapłanka w pozycji nieuniknionej. Trochę tajemniczości zostawcie, nie mówcie nikomu, co chcecie, co afirmujecie, co wołacie do wszechświata, tak? Trochę tajemnicy, ale moi drodzy, wami będzie też kierować wiedza, mądrość, tak zwana stara mądrość, że wy wiecie pewne rzeczy, że wy też tutaj dokonaliście w tej szóstce kielichów jakiegoś takiego przeanalizowania pewnych spraw, jak działać, czego nie robić, jak się bronić, jak zwyciężyć. Kapłanka to mądrość, ale pamiętajcie też, że kapłanka to tajemnica. Trochę tajemniczości myślę, że wkradnie się w tym e, miesiącu dla Was. Jak wychodzicie? Wychodzicie w pozycji wisielca, czyli z takim troszeczkę zatrzymaniem, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo będziecie spo- chcieli spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy. Będziecie chcieli się zatrzymać, żeby właśnie wybrać tą właściwą drogę, żeby brać pozytywne doświadczenia z przeszłości, żeby zastanowić się, jako, jaką mądrość przynosi dla Was arcykapłanka. Dobra pozycja, bo ona pozwala zobaczyć zupełnie inaczej pewne sprawy. Nie tak, jak dotychczas miało to miejsce. W przełożeniu mamy dziesiątkę buław. Właśnie, nie przeciążajcie się. Nie martwcie się tą energią piątki mieczy. Być może ktoś będzie chciał Wam właśnie pewne sprawy mm, w pewnych może myślach, powiedziałabym, zamieszać, żeby zwyciężyć, tak? Ten mężczyzna chce zwyciężyć nad nami.
Pokazać wam, ja, nam, jak myślimy i jak powinniśmy myśleć. Nie dajcie się przeciążyć. To jest czas, moi drodzy, yy, afirmacji, pozytywnych dróg, tajemniczości, mądrości, yy, brania doświadczenia z tego, co było dawniej i zobaczenie sprawy z innej perspektywy. I wtedy ta dziesiątka buław nie powinna w tym rozkładzie yy, wieść prym. Ale jeszcze powiem jedno, nie bierzcie za dużo na siebie. Powoli. Działajcie powoli. I moi drodzy, jeszcze z Tarota Nocy mamy przesłanie dziewiątka buław. Gotowi do rozpoczęcia ostatniej rundy. Walka była trudna, ale jeszcze się nie zakończyła. Na szczęście oboje mamy siłę potrzebną do ostatniej rundy i do odniesienia zwycięstwa. Ja bym tutaj tu tą walkę wzięła pod uwagę. Tak? I nie przejmujmy się nią, bo ona mimo wszystko przyniesie nam y, zwycięstwo. I moi drodzy, jeszcze jedno y, przesłanie będę chciała przeczytać. To jest karta numer czterdzieści cztery, Opiekun. Opiekun. Ta karta wskazuje na komunikację ze swoim aniołem stróżem. To jest anioł stróż. Lub przewodnikiem duchowym. Bez względu na to, co się dzieje w twoim życiu, masz przy sobie anioły i duchy opiekuńcze. Masz wrodzoną zdolność łączenia się z otaczającą cię duchową energią. Nie czekaj na kryzys lub ekstremalną sytuację, zanim połączyć, połączysz się ze swoimi przewodnikami duchowymi. Możesz prosić ich o wskazówki. Karta gwiazda, pamiętajcie.
W prawie każdej sprawie twoi aniołowie i strażnicy są tutaj dla ciebie i nie mogą interweniować, chyba że poprosisz ich o wsparcie i wskazówki. Musisz wiedzieć, musisz być otwarty na to, żeby te wskazówki otrzymywać i żeby te afirmacje, tak, dawać, wysyłać do wszechświata. Dziękuję Wam, drogie wagi, za wysłuchanie tego czytania i sprawdźmy, co dla skorpionów na ten właśnie, na ten właśnie miesiąc. Skorpiony, październik. Energia główna, dwójka mieczy. Czas wyborów, czas zastanawiania, zastanowienia się, co jest dla mnie dobre, a co złe. Czas wyostrzenia zmysłów, tak? I kierowania się tym, co nas, co to są miecze, więc to, co w zasadzie podpowiada nam umysł. Ale jednak my nadal nie możemy podjąć da- żadnej decyzji. Nie wiem, nie, nie wiemy, jak grać. Mamy zamknięte oczy. Może te oczy należy otworzyć, zobaczyć, co się dzieje, wybrać właściwą drogę. Nie błądzić po omacku w tym miesiącu, drogie skorpiony. Skąd ta energia się pojawiła? Yy, trójka mm, buław. No właśnie. Nie czekamy i nie patrzymy, jak inni korzystają tutaj z tych dobrodziejstw. Trójka buław to jest karta brama, ale to jest też karta czekania. Tak? E, czy, czy czekać, aż coś do nas przyjdzie? Z taką może pewnością, że coś do nas przyjdzie, a może właśnie trzeba ruszyć do przodu. Trzeba iść do tych ludzi, którzy czerpią na tej karcie energię z tego ciepła. Tak? Wybierzcie właściwą drogę. Nie, nie błądźcie po omacku, bo wy naprawdę tak jakbyście się bali wkroczyć w tą drogę, albo zastanawiali się, czy to jest dla mnie dobre, czy, czy złe. Czas ryzyka. Dlaczego nie? Zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczmy, jak wygląda to, na co czekamy cały czas.
Czego nie robić? Piątka buław. Nie walczyć z wiatrakami. Nie walczyć ze samym sobą. Bo to jest takie odpieranie energii, tak? Ty być może masz dobrą energię, żeby wchodzić w to, tak? A jest jakiś tutaj sabotażysta, który powoduje, że tą energię was, za, was zatrzymuje. Nie, tu nie ma czas na walkę z innymi, z samym, samym ze sobą. Tu trzeba pozytywnie podejść do pewnych spraw, nie rozdrabniać się na takie szczegóły zupełnie nam w tym miesiącu niepotrzebne, garnąć się do tego, co wy już wiecie, że i tak przyjdzie. Tylko jednak trzeba zrobić ten krok do, pro, do przodu w tej karcie, to widać. Otworzyć oczy i wiedzieć, gdzie podążam. Pomoże Wam a, rycerz kielichów. Świeże uczucie. Zobaczcie, ta kobieta przynosi kielich miłości, kielich zrozumienia. To Wam pomoże. Kierujcie się w swoim y, życiu właśnie intuicją i tą taką nadzieją, że ta nowa emocja do mnie przyjdzie. Tu już nie ma co walczyć ze sobą. Tylko mieć wiarę, że te emocje się wyrównają. Mieć wiarę, że rozwiążę pewne sprawy, że z otwartymi oczami pójdę tam, co już na mnie czeka, tylko trzeba iść. Kto wie, czy na tej karcie nie jest, mimo że jest to trójka buław, kto wie, czy na tej karcie nie jest właśnie ten kielich wielkiej miłości, który co prawda nie wygląda jak kielich, ale przyjmijmy, że tak może być. Pomoże Wam nowe, świeże uczucie mm, spojrzenie, spojrzenia na siebie, na swoje emocje. Brak kłótni, brak walki. Nie. Tutaj przychodzi miłość i właśnie kierujcie się właśnie taką energią, dbanie o swoją emocjonalną, emocjonalną wrażliwość. Co jest nieuniknione.
Yy, pustelnik. On jest podobny. Może wy będziecie chcieli potrzebować jednak trochę spokoju, trochę odizolowania, trochę zagłębienia się w to, co już potrafię, to, co wiem. Będziecie chcieli wykorzystać swoją mądrość, swoją wiedzę, żeby nie popełniać tych samych błędów, tak? Żeby iść za głosem swoich emocji, żeby nie błądzić po omacku, otworzyć te oczy, zobaczyć, co się dzieje tutaj. Walka jest niepotrzebna. Pozostańcie troszeczkę sami ze sobą, przeanalizujcie pewne rzeczy, co jest dla Was ważne, mniej ważne. Przeanalizujcie y, również to, y, jak Wy chcecie podążać, w jakim, w jakim celu, w jakim kierunku. A pomoże Wam w tym też rycerz kielichów, który też przynosi nam nowe emocje. Skorpiony, wychodzicie z tego miesiąca w pozycji świata. Czyli coś się zakończy, coś, co Wam nie służyło, tak? Ale również to, co na pewno wychodzicie z energią bardzo dużego doświadczenia i tego, że wiecie, czego potrzebujecie. To jest zakończenie. Pamiętajcie, że po, po karcie świata zaczyna się nowe, nowe. Może to jeszcze nie jest miesiąc na to, żeby wejść w to nowe, ale jest to miesiąc na to, żeby zakończyć pewien cykl. Cykl myślenia, cykl walki, czego karty nie polecają, otworzenia oczy, zobaczenia, co mi jest potrzebne, w którą drogę mam podążać. Nie czekać biernie, iść za głosem serca, emocji, spokojnie, nienachalnie, z mądrością. Może pomedytujcie też troszeczkę w tym miesiącu i wychodzicie bardzo mądrą energią, którą będziecie w stanie zamknąć pewne rzeczy, które już Wam nie służą. W przełożeniu mamy kartę maga. Nic piękniejszego. Możecie wszystko w tym miesiącu, tylko wszystko zależy od, od Was. Macie wszelkie artefakty do tego, żeby kreować swoje życie tak, jak chcecie. Tylko wykorzystajcie to. Działajcie mądrze, z emocjami, z otwartymi oczami i nie bójcie się wejść w to nowe.
Co mają do powiedzenia karty z Tarota Nocy? Już sprawdzamy. Tutaj mamy księżyc. Moja wędrowna dusza, przestań błądzić w iluzjach i strachu. Intuicja może pomóc Ci wejść we własną duszę i odnaleźć drogę do, w stronę świata. Odnaleźć drogę w stronę właśnie tego świata. Sprawdźmy jeszcze tą kartę. Tutaj mamy dla Was kartę numer dwadzieścia, modyfikacja. Pracuj nad uwolnieniem swoich obaw i naucz się powiedzieć dobro w danej sytuacji. Pozytywne emocje związane są z wysiłkiem, skupieniem, energią i inspiracją. Twoje emocje i działania wpływają na Twoje ciało. Pozytywne myślenie zwiększy Twoją energię. Kiedy dokonasz wewnętrznej regulacji i zachowasz się tak, jakbyś był szczęśliwy, Twój nastrój się pozytywnie zmieni. Podejmij kroki, aby wprowadzić pozytywne zmiany i dostosować się do nowego życia. Nowe życie to jest tu, tak? Kończycie pewnymi schematami i w następnym miesiącu możecie właśnie zdobyć tak zwane nowe życie, nowy początek. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w miesiącu październiku.